Witajcie kochani w czytaniu na lipiec 2023. Ogólna energia jest w głupcu, w otwartości, zaufaniu, gotowości do podjęcia ryzyka. Jest to wolność, niezależność, wielki potencjał też nowych zmian, możliwość przełomu i podążanie za głosem serca. Kolor zielony tu na głupcu to twórcza siła. Ta postać jest owinięta taką pępowiną, która ma za zadanie symbolizować połączenie z kosmiczną jednością, z każdą cząstką Ziemi, która jest. Są cztery spirale. Jest możliwe odrodzenie na pozycji duchowej, na pozycji psychicznej, emocjonalnej i fizycznej. Jednak jest pewien warunek w tej karcie, że takie rzeczy są możliwe, kiedy jest w nas gotowość do zmiany i kiedy jest zobowiązanie do samorozwoju. Inaczej ten potencjał będzie przez jakiś czas dostępny, ale wybrzmi, kiedy nie złapiemy inicjatywy, czy podejmiemy się pewnych solidnych kroków sami. Jest to de facto trochę przełamanie starych i zakorzenionych takich uwarunkowań. Teraz, w tym miesiącu wydaje się to możliwe. Co jeszcze? <clears throat> Co oznacza karta? Oczywiście nie będę tu odkrywcza, to są też podróże krótkie, niedalekie, czyli wszelkie urlopy.
Wyjazdy, podjęcie nowych działań. To jest energia młodzieńcza, dziecka, młodych, dorastających dzieci. Także tutaj będzie aktywność na pewno z nimi związana. I też poczucie takie, że w końcu jest lato, można być może chociaż trochę beztroskim w obliczu tego, co się <laughs> dzieje dookoła. Wskazówką, jaką daje ta karta, jest zapytanie w sumie, czy jesteś gotów, by może rozpocząć cykl, czy coś od nowa. Czy jesteś gotów na ogromny przełom? Jest to Wielkie Arkana. Pierwsza karta Wielkich Arkan. Otwierająca tak naprawdę. Pomyśl sobie o tym, poddaj się tej myśli i poczuj w sobie, czy jesteś otwarty, otwarta na krok i skok. Nawet jeśli jakiś wewnętrzny lęk próbuje cię powstrzymać, zaufaj temu głosowi, który słyszysz w środku. Podążam za głosem mojego serca. Jestem otwarty, otwarta, by ruszyć w drogę. Dokądkolwiek by mnie nie wezwał. To jest ogólna energia na lipiec. Poszczególne trygony. Teraz będziemy patrzeć. Przesunę sobie tutaj. W sumie chcę dzisiaj użyć innego tarota. Sobie odstawię. Zaczniemy od ognia. Zaczniemy od <clears throat> lwa, poprzez strzelca i barana. Lew, strzelec, baran. Na lipiec 2023. Jeszcze, to już za dużo. Zobaczymy. I kolejna. <coughs> Znaki ogniste. <coughs> Spróbujcie wygospodarować trochę czasu dla siebie na odpoczynek. To jest lipiec, będzie na to wskazywać. Pewne zranienia.
Pewne zranienia, które mogą wychodzić z miejsca pracy, mogą być związane z osobami w waszym środowisku, z którym przebywacie. Więc pomimo tego, że jest głupiec i czas odkrywczy, ale tu akurat skierowałabym się na takie doświadczenie i odczucie emocji, które czasami nie są, <clears throat> no nie powiem pozytywne, ale nie są do odczucia w odczuciu miłe, może tak. Jeszcze sobie wyciągnę taką rozwiewającą kartę. Pewne straty. Może stracenie jakichś benefitów. Jeżeli wyjeżdżacie gdzieś na jakieś wakacje, to czy na urlop, to nie zostawiajcie sobie pracy, <clears throat> nie zostawiajcie pracy samym sobie. Zawsze upewnijcie się, że ktoś jest i czuwa. Czy nad domem, czy nad bliskimi, czy nad zwierzakami. Mam wrażenie, że tutaj są jakieś sytuacje, które są codziennego naszego życia, które mogą odwrócić się podczas tego, gdy nie uważamy, podczas tego, gdy się odseparujemy lub kiedy coś się wydarzyło i chcemy być sami, odcinamy się zupełnie od wszystkiego dookoła, wtedy rzeczy i tak dzieją się bez naszego udziału i czasami idą w nie tą stronę, w którą byśmy chcieli, więc tutaj tak, jest jakiś okres, który będziecie musieli spędzić sami. Okres odpoczynku. Ale pewne rzeczy, które zostawicie, trzeba będzie się nimi zająć, nie zostawiać. Pewne rzeczy się skończą bezpowrotnie. Jeżeli odczuwaliście w ostatnim czasie jakieś <clears throat> niemiłe emocje od innych osób czy sytuacji, czy powracanie uczuć, które chcielibyście wyprzeć. To tutaj przy tej karcie Trójka Mieczy razem z transformacją śmierci mówi o tym, że pewne rzeczy ulegną rozpadowi bezpowrotnie. Dajcie temu czas, żeby wszystko wkleiło się w całą waszą tę matrycę, w której jesteście. I podchodźcie do pewnych rzeczy na spokojnie. Mam wrażenie, że niektórych sytuacji się już nie da ciągnąć dłużej i trzeba je zakończyć. Ziemia. Panna, Koziorożec, Byk. Na lipiec 2023.
No powiem, że to czytanie na razie jest takie <laughs> poważne. Może ten głupiec zapowiada faktycznie jakieś usuwanie w pewnym momencie rzeczy. Spójrzcie sobie tutaj znaki ziemskie. Znaki ziemskie. Dały się wkręcić w iluzję. Mają jakieś postrzeganie swojej rzeczywistości, codziennej pracy, obowiązków, które ich trzyma, są potrzebne, muszą coś robić. I to się nawarstwia do takiej granicy pewnej wytrzymałości fizycznego ciała. Tu przy tej karcie pokazane jest, że to jest tak jak naprawdę te zobowiązania, <clears throat> które sobie też, w których są, które sobie nałożyły lub które zostały nałożone przez kogoś, nie są tak ważne, jak to oni to postrzegają, te znaki, czyli wy, czyli panna Waga, przepraszam, panna Koziorożec i Byk. Można rozładować to, można trochę tego ciężaru oddać. Można przemyśleć pewne sprawy. Jest jeszcze taka sytuacja, która jest w niewiadomym świecie, więc pewne sytuacje i rozwiązania istnieją, tylko konieczne jest, żebyście zobaczyli, że to nie jest tak, jak wy to widzicie. Są nowe rozwiązania. Trzeba rozszerzyć trochę umysł, szukać informacji, szukać, jeżeli to dotyczy pracy czy jakiegoś biznesu, który robicie. Są furtki wyjścia, które można zastosować w odpowiednim czasie. To jest jeszcze ta karta kapłanki dla Was się odkryje. To jest taka tajemnica niedostępna na razie. Odkryje się, gdy poczujecie, że już dalej nie możecie pewnych rzeczy ciągnąć. Zobaczycie, że może to faktycznie to, co sobie wymyśliliście i to, do czego dążycie, jest nierealne.
I zaczniecie szukać rozwiązań. Przepraszam, zaczniecie szukać rozwiązań. I wszystko tutaj, ta karta się w końcu odkryje. Także ciekawe, ciekawe byki znajdą w tym miesiącu jakieś nowe informacje, które im pomogą. Woda, rak, skorpion i ryby. Lipiec 2023. To wewnętrzne serce faktycznie pokazuje się może wszędzie. Niektórym odkrywa zranienia, niektórym odkrywa wartość. Mam wrażenie, że w tych znakach wodnych będzie pewna wartość. Wartość tego, kim jestem, co robię w życiu, jak siebie widzę, jakie jest moje działanie, do czego zmierza moje działanie. W pewnym momencie będziecie musieli stawić czoła pewnemu oporowi z zewnątrz. Może nie każdy postrzega życie tak jak wy, nie każdy ma takie same wartości. Trzeba będzie albo przekonywać najbliższe otoczenie do swoich racji, albo po prostu zacząć <laughs> walczyć w takim sensie, że bronić swoich przekonań. W sumie głupiec na początku, tak jak interpretowałam tę kartę, o tym właśnie mówi, że to jest podążanie za tym, co się czuje, pomimo przeszkód. Mam wrażenie, że takie przeszkody mogą się Wam pokazać w tym miesiącu. Przynajmniej ze środowiska, w którym przebywacie, bliskie środowisko. Jeżeli to jest praca, no to coworkerzy, współpracownicy, a jeżeli macie jakieś sytuacje w domu, to może małżonkowie i rodzina najbliższa będzie nie do końca wspierać wasze pomysły i inicjatywy. Kluczem tu jest zachowanie tego, co bronicie, za czym podążacie. Macie dużo do powiedzenia, dużo do działania. To jest dobry kierunek. Pokazujecie się też w pozycji króla. Albo też będziecie mieli pomoc z takiej osoby, która jest władcza, mocodawca. O, coś takiego mi się kojarzy, to jakaś mocodawcza osoba, postać.
Zachowujcie wrażliwość, zachowujcie ten malutki, taką cząstkę siebie, którą odkryjecie i czujecie zawsze. To doprowadzi Was do większej wrażliwości i odczucia świata na zewnątrz. Mam wrażenie, że im bardziej będziecie separować od głosów negatywnych, tym większe będziecie mieli wejście w swój wewnętrzny świat. I tam odkryjecie różne rzeczy. Niektóre będą mocno, głęboko intuicyjne, niektóre będą z lękami, bo księżyc mówi o tym, że tam też drzemią takie pokłady, które grzebiemy w podświadomości. I z jakiegoś powodu <laughs> i celu tam je umieściliśmy. Więc zawsze kontaktujcie się z tym malutką cząstką wrażliwości siebie. Przy pełni księżyca, nie wiem, może małe rytuały zrobić na odczucie, jak to teraz we mnie rezonuje, co ja teraz czuję w stosunku do siebie i do świata na zewnątrz i jak mam wyjść do pozycji lidera swojego życia. Powietrze. Bliźnięta, waga, wodnik. Lipiec 2023. <laughs> Ciekawe, bardzo podobne karty jak <laughs> ryby. Bardzo podobne karty jak ryby. Powiedziałabym, że tylko jedna karta się różni, a więc widzieliście, ile tasowałam. Z tym, że tu jest takie, jest, powiedziałabym tak, jest lęk, żeby nikogo nie urazić. Chcę coś zrobić. Wiem, jak to zrobić. Mam do tego narzędzia. Mam opór od ludzi dookoła mnie.
Nie wiem, jak mam ich przekonać, ale spróbuję poczuć, co mam zrobić i poprowadzić dalej. I mam wrażenie, że pojawia się też lęk i to jest troszeczkę takie wycofanie z tej sytuacji lidera i przewodnictwa, ponieważ jest lęk, że zostanę sam. To może być też sytuacja, gdzie niektóre choroby mogą się objawiać. Też uważamy. Jeżeli wejdziemy mocno w lęk i strach w tych pewnych sytuacjach, to może wybijać nam przez ciało, które będzie pokazywało jakąś dysharmonię w wibracjach. Boleści, kontuzje, może nie, ale jakieś takie wewnętrzne rozregulowanie systemu naszego ciała. Co tu jeszcze można wyczytać z tego układu? Pokażę Wam tę kartę. Karta Rada. Karta Rada jest też taka, że nie angażować się w spory. Będzie pewna grupka, która będzie postrzegać rzeczy dokładnie tak samo jak Wy. Reszta świata, czy reszta osób, które Was otaczają, zostanie w swoim światopoglądzie, w swoich życiowych rozterkach. Będzie też taka chęć, że okej, wiem co zrobić, wiem jak do tego dojść, może powiem, zakomunikuję to światu z nadzieją, że oni też będą to mogli wykorzystać i zrobić dokładnie podobnie jak ja. Ale nie wszystkim da się pomóc. Mam wrażenie, że to jest ta karta też, że to nawet, że może to w niektórych częściach, oczywiście w niektórych sytuacjach to możecie być wy, zostawieni sobie, w jakichś sytuacjach, gdzie trzeba będzie się zająć faktycznie sobą i swoim samopoczuciem i zdrowiem, a w niektórych sytuacjach to mogą być osoby blisko was, którym tak bardzo moglibyście chcieć pomóc, ale nie dacie rady. I trzeba ich zostawić do własnego doświadczenia pewnych rzeczy, sytuacji.
Pomimo tego, że jest radosna energia, jest głupiec, to jednak pokazuje się, że w tych aspektach trygonów będzie to wyzwanie czasami. Mam wrażenie, że wyzwanie, wejście w nowe i konsekwencja działań, bo tak jak mówiłam na początku, ta karta się pokazuje z nowymi potencjałami. Od nas zależy, czy je podejmiemy, czy utrzymamy, czy mamy takie parcie i determinację do samorozwoju, bo ona tego będzie wymagać. Ona da różne rozwiązania, nowości, ale to od nas będzie zależało, czy my włączymy je w życie. I tutaj widzę w poszczególnych tych grupach żywiołów, że może nie do końca będzie to łatwe zadanie. Wyciągnę jeszcze taką kartę anielskiego prowadzenia. Mam wrażenie, że jest potrzeba na lipiec. Co może pomóc? Co może być, przynieść ulgę w pewnych zmaganiach naszych w tym miesiącu? Na czym się skupić? <laughs> Anioł Ziemi. Jesteś wartościową osobą, pracownikiem światła, który przyszedł na ziemię, by czegoś nauczyć, by nauczyć ludzi o miłości do wszelkiego stworzenia. Bardzo mocno gra to z tą kartą. I teraz, jak to ma się do sytuacji codziennego życia? Czy można wpleść to przesłanie do tego, co robimy na co dzień? Jeżeli chcemy uczyć o miłości na ziemi, do wszelkiego stworzenia, to czy będziemy chodzić do lasu i wyrzucać śmieci? To są takie małe rzeczy, z którymi będziemy się może też musieli zmienić na pewno, pomału i być konsekwentnie w tym. Nie tylko przeczytałam tutaj, pokazałam, podałam tylko przykład. Mogą być różne sytuacje.
Jest duże wsparcie z zewnątrz, zresztą czujecie na pewno w różnych stanach emocjonalnych, które się doświadcza. Widać to w kręgach zbożu, już jest trzeci czy nawet czwarty objawiony w Wiltshire, nowy, więc dużo rzeczy będzie się działo i my to będziemy odczuwać. Pozdrawiam i do następnego miesiąca.